Dzieło międzyfortowe Kobylany jeden w Małaszewiczach Małych. Zabytek Twierdzy Brzeskiej oferuje zwiedzanie, ekspozycję historyczną, wirtualny spacer, wydarzenia kulturalne, wystawy i atrakcje dla dzieci. Brama Kryłów w Kryłowie. Neogotycki zabytek z tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Dziś pełni rolę centrum kulturalnego, gdzie odbywają się koncerty, warsztaty i wydarzenia artystyczne. Janowski Zakątek w Janowie Lubelskim. Obiekt idealny na relaks, komfortowe pokoje, piękne widoki z tarasów, monitorowany parking, plac zabaw i strefa grillowa gwarantują spokojny wypoczynek. Muzeum Browaru w Zwierzyńcu oferuje lekcję historii połączoną z poznaniem procesu warzenia piwa oraz degustacją. Organizowane są tu wydarzenia kulturalne, koncerty oraz pokazy filmowe i teatralne. Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie. Kolekcja statków powietrznych i artefaktów obrazuje historię polskiego lotnictwa wojskowego, łącząc edukację z rozrywką, przyciąga multimedialnymi wystawami i interaktywnymi doświadczeniami. Podziemia browaru Perła w Lublinie. Tradycja i proces warzenia piwa prezentowane są w odrestaurowanych piwnicach dawnego klasztoru. Odwiedzający odkrywają historię browaru z dużą dawką humoru, ciesząc się klimatycznymi wnętrzami. Szkolne schronisko młodzieżowe w Józefowie. Obiekt oferuje pięćdziesiąt miejsc w wysokim standardzie oraz przestrzeń do integracji i aktywnego wypoczynku. Tężnia solankowa w Wojsławicach. Położona przy urokliwym stawie, jest pierwszym tego typu obiektem w powiecie chełmskim. Oferując bezpłatny aerozol solny, jest popularnym miejscem relaksu i spotkań dla mieszkańców i turystów. Zamojska Akademia Kultury w Zamościu. Przestrzeń zagospodarowana przez sześć różnych instytucji oferujących wachlarz działań artystycznych i edukacyjnych, warsztatów, koncertów, spektakli, wystaw i spotkań. Zespół dworcowy z Izbą Pamięci H S Nadbużanka w Woli Uhruskiej. Zabytkowy kompleks budynku stacji kolejowej i wieży ciśnień przekształconej w muzeum poświęcone hucie szkła Nadbużanka, w którym prezentowane są wyroby hutnicze, narzędzia, stroje i zdjęcia. Łubinowe Wzgórze, Wioska Zdrowia w Łąkach. Holistyczny ośrodek wellness w otoczeniu Kazimierskiego Parku Krajobrazowego. Oferuje terapię naturalną, jogę, medytację oraz zakwaterowanie, zapewniając pełne odprężenie i harmonię.
Chmielaki Krasnostawskie w Krasnymstawie. Najstarszy festiwal piwny w Polsce oferuje wystawy browarów, koncerty i imprezy kulturalne. Wydarzeniu towarzyszą między innymi konsumencki konkurs piw, półmaraton chmielakowy, piknik paralotniowy Chmieloty, Dni Jakuba Wędrowycza w Wojsławicach, trzydniowy festiwal fantastyki odbywający się od dwa tysiące szóstego roku. Formuła wydarzenia łączy spotkania autorskie, prelekcje, konkursy, gry terenowe, pokazy rzemiosła, rekonstrukcje siedemnastowiecznego życia oraz koncerty muzyczne. Fantastyczny Festiwal Wyobraźni Starfest w Lublinie. Trzydniowe wydarzenie promujące fantastykę i zwiększające świadomość kultury fantastycznej poprzez różnorodne atrakcje, spotkania z twórcami, edukowanie i inspirowanie uczestników. Kultura bez granic w Kobylanach. Festiwal prezentujący różnorodność kulturową poprzez muzykę, rękodzieło, tradycyjne rzemiosło, degustację regionalnych produktów oraz atrakcje dla dzieci i pokazy służb mundurowych. Międzynarodowe zawody balonowe w Nałęczowie. Prestiżowe wydarzenie przyciągające uczestników i widzów z całego świata. Oprócz zawodów oferuje koncerty, pokazy kulinarne, loty widokowe oraz nocne spektakle balonowe. Rubienalia w Hrubieszowie. Święto upamiętniające nadanie praw miejskich przez króla Władysława Jagiełłę. Łączy historię, kulturę i tradycję. Główną atrakcją jest turniej potyczki żakowe o berło króla Władysława Jagiełły. Święto roweru w Lubartowie. Wydarzenie sportowo-rekreacyjne przyciągające tysiące uczestników, którzy pokonują malownicze trasy rowerowe w Kozłowieckim Parku Krajobrazowym, otrzymują pamiątkowe koszulki i dyplomy oraz biorą udział w losowaniu roweru. Włodawski Dzień Fotografii we Włodawie. Wydarzenie przyciąga pasjonatów fotografii, oferuje wystawy w zaskakujących miejscach. Impreza będąca połączeniem sztuki i historii stanowi okazję do poznania wielokulturowego charakteru miasta. Józefów, rowerowa stolica Roztocza. Raj dla rowerzystów. Malownicze trasy organizowanych rajdów promują przyrodę, krajobrazy i kulturę Roztocza. Wydarzenia łączą patriotyzm, ekologię i edukację, przyciągając miłośników aktywnego wypoczynku oraz pasjonatów historii i natury.
Ogród ziołowy, miejsce odnowy biologicznej w Hołownie. Przestrzeń do zielonej terapii stworzona przy wiosce tematycznej Kraina Rumianku. Łączy edukację z relaksem na świeżym powietrzu i popularyzuje nawyk spędzania wolnego czasu na łonie natury. Park Miliona Róż i Zabytków Kresowych w Kazimierzu Dolnym. Łączy historię, tradycję i przyrodę. Miniaturowe repliki ważnych zabytków Kresów zanurzone wśród okazów ogromnej kolekcji róż zachęcają do poznawania historycznych kontekstów i degustowania lokalnych produktów na bazie róż. Park Rekreacji Zoom Natury w Janowie Lubelskim. Centrum Edukacji i Zabawy z piaszczystą plażą, interaktywnymi laboratoriami, parkiem linowym, escape roomem, ogrodem muzyczno-edukacyjnym i noclegami w ośrodku wypoczynkowym Wyspa. Oferta aktywnego wypoczynku dla całej rodziny. Skansen aktywny w Nowosiółkach. Łączy wystawę na świeżym powietrzu z centrum edukacyjnym. Prezentuje eksponaty związane z życiem wiejskim i Wojskiem Polskim. Oferuje warsztaty, imprezy kulturalne, koncerty, rekonstrukcje historyczne oraz degustacje regionalnych specjałów. Winnica Sienkiewicz w Samoklęskach. Usytuowana blisko Pałacu Zamojskich w Kozłówce oferuje możliwość odkrycia ekologicznych win klasy premium w urokliwej południowej atmosferze. Można zwiedzać winnice, poznawać proces produkcji win oraz skorzystać z kempingu. Zamość nocą. Cykliczny projekt turystyczny oferujący wieczorne zwiedzanie miasta z przewodnikiem, przejazdy elektrycznymi pojazdami oraz spacery z pochodniami po oświetlonych murach. Obserwacje ptaków, birdwatching na Roztoczu. Wyprawy samochodowe lub rowerowe ze spacerami. Uczestnicy podglądają ptaki za pomocą profesjonalnych lornetek i lunet, poznając je w naturalnym środowisku. Akademia Leslandia w krainie lessowych wąwozów. Edukacyjno-rekreacyjna oferta w dwudziestu certyfikowanych obiektach, parkach, muzeach czy pracowniach rękodzieła. Programy dla dzieci i młodzieży łączą naukę z poznawaniem regionu. Niebieski ekobusik w krainie lessowych wąwozów. Elektrycznym autobusem odbędziemy ekologiczne wycieczki. Trasy łączą malownicze miejsca, zabytki i transfery do noclegów, umożliwiając odkrywanie regionu pod hasłem Poznaj naszą małą ojczyznę. Twierdza Zamość nocą.
Nocna wycieczka, podczas której renesansowa architektura ożywa w świetle iluminacji. Uczestnicy odkrywają historię i tajemnice tej fascynującej twierdzy. Szlak kajakiem po Bystrzycy w gminie Strzyżewice. Trasa wodna meandrująca rzeką z naturalnymi przeszkodami wśród dzikiej przyrody i pięknych widoków. Podczas spływu można podglądać życie bobrów oraz podziwiać mijane zabytkowe młyny. Archę Nałęczów, dawne sanatorium milicyjne w Nałęczowie. Obiekt łączy P R L-owski klimat z nowoczesnym komfortem. Oferuje stylowe pokoje, restauracje, klubokawiarnie oraz skybar z letnią sceną muzyczną. Do dyspozycji oddano nowoczesne centrum konferencyjne oraz strefę wellness and spa. Destylarnia rzemieślnicza w Dysie. Zlokalizowana w zabytkowym młynie oferuje zwiedzanie z degustacją własnych wyrobów. Wizyta łączy edukację o tradycyjnej destylacji z poznawaniem historii młynarstwa i odkrywaniem zabytkowego wyposażenia młyna. Lumina Park w Lublinie. Sezonowa atrakcja przyciągająca gości instalacjami świetlnymi i tematycznymi sceneriami. Łączy rzeźby świetlne, dźwięk i projekcje multimedialne. Panteon Sapieżyński w Kodniu. Kolekcja jedenastu drewnianych rzeźb upamiętniających członków rodu Sapiehów, którzy mieli wpływ na rozwój Kodnia i Polski. Ekspozycja łączy walory artystyczne i edukacyjne. Wieża widokowa na wzgórzu zamkowym w Szczebrzeszynie. Oferuje widoki na miasto i okolice, łączy historię z nowoczesnością. W zrekonstruowanym obiekcie znajdują się również sale ekspozycyjne. Chełmskie Podziemia Kredowe w Chełmie. Labirynt kredowych korytarzy z unikalnymi ekspozycjami geologicznymi i historycznymi oraz zabytkowym szybem studni używanym od piętnastego do osiemnastego wieku. Rodzinny park tematyczny Magiczne Ogrody w Trzciankach. Rozciągający się na osiemnastu hektarach w pobliżu Kazimierza Dolnego i Janowca baśniowy krajobraz z tysiącami roślin, strumykami i wodospadami zawiera liczne atrakcje, podziemne tunele, krasnoludzką wieżę prób czy smocze łodzie, zapewniając aktywną zabawę dla całej rodziny. Rowerowa stolica Polski w Białej Podlaskiej. Coroczny udział w projekcie z sukcesem łączy sportową rywalizację z festiwalem atrakcji, rajdami i koncertami, promując aktywny styl życia.